I co, myśleliście, że ja się nie podejmę tego tematu? Oj, to chyba mnie, <laughs> chyba mnie nie doceniacie. Dla mnie nie ma czegoś takiego jak granica, nie? No ja je przekraczam na każdym kroku. A jak już kliknąłeś, bądź kliknąłeś ten film, no to słuchaj, rozsiądź się wygodnie, no i posłuchaj ekspertów w tej dziedzinie oczywiście. No bo my z Kevinem wiemy, co jest dobre, tak? W tej produkcji fabuła jest bardzo prosta. No jak fabuła, no. <laughs> Ja pierdolę. Mamy sobie ziutka, normalny chłopaczek, on no nie jest jakiś tam, wiecie, ponadprzeciętnie inteligentny, czy jakiś tam, nie wiem, w chuj piękny, no on sobie po prostu jest, nie? Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że został on wybrany przez los, przez boską rękę, przez boski los, ponieważ parę lat temu na świat przyleciał magiczny wirus, który sprawił, no, że mężczyźni przestali być mężczyznami, a ich szable zostały skrócone i nie mieli czym Nie mogę. W każdym bądź razie jest on wyjątkowy, tak? On jest wyjątkowym człowiekiem. I laski, jak się dowiadują o jego super umiejętności, to się aż mokre stają. Jest tutaj parę fajnych koleżanek oczywiście, każda różni się troszeczkę od siebie. Jedna jest jebnięta, druga jest ekshibicjonistką, a jeszcze inna to nauczycielka i to chyba mój faworyt.
No więc tak, drogie dzieci, wujcio Kewinek ma dla was coś wyjątkowego, coś innego, coś kurwa niezwykłego. Mam dla was baję nie z tej ziemi, o smokach, dziwkach, laserach i mojej pięknej osobie. Nie no kurwa. No jest sobie hentai, który nie wyróżnia się w sumie niczym niezwykłym. Jest sobie chłop, który idzie sobie do chaty. Słońce świeci, ptaki ćwierkają, ty zostawiasz suba, a nasz główny bohater nagle stając na studzience tepa się do innego świata od tak. Gdzie są jakieś kurwa, jak wcześniej mówiłem, magia, miecze, dupeczki, lasery, żyć nie umierać, nie? No ale on nigdy kobiety w sumie nie dotykał, to wiecie. Ratuje jakąś pierwszą, lepszą, różowowłosą króliczkę niuńkę. No i pierw zaczyna od walenia koni. Potem numerek, no nic ciekawego, ale w następnych odcinkach spotyka swoje przeciwniczki, które miałem wrażenie, że bawią się nim jak chcą. Chłop jakby nie ogarniał, co się kurwa wokół niego dzieje, nie? On jest w innym świecie, kurwa. Tu kurwa nie wiem, jedna, tu druga, tu trzecia. Ja pierdolę, nie? No super fajna baja, możecie sobie obejrzeć misiaczki.
Wyobraźcie sobie teraz, że macie 30, no parę tam lat. No jesteście już troszeczkę zmęczeni tym życiem. No już takiego będzie tak, zaczął was kręgosłup napierdalać. I tylko narzekacie na wszystko, kurwa, bo to w Polsce się kiedyś lepiej żyło. Jak takie kurwa stare dziadki, nie? No i w takiej sytuacji właśnie jest nasz główny bohater. No bo, no niby to jest taki agencik, wiecie, okularki zakłada, jedzie sobie do lasu, rozkłada namiot, poluje na dziki. Ale z drugiej strony to jest taki kurwa dziadek, no po prostu on już powoli, no nie domaga, nie? Podczas tego kempingu spotyka tak nagle taką kurwa grupkę dziewczyn. Dodam też, żeby było jasne, że była wtedy noc jak coś. One były całe obsrane, no bo wiecie, bo się zgubiły namiot, zgubiły jakąś kumpelę, kurwa jedną. I one, <laughs> kurwa, gdzie my jesteśmy?
Takie wiecie, no takie, no. No i nie wiedziały za chuja gdzie są. No więc nasz macho Alvaro z Hiszpanii powiedział, że słuchajcie, nie, możecie spać ze mną. A one tak, ojejku, dziękujemy, dżentelmenie, ojeju, o Boże, slay. Nie no kurwa, co ja robię. No a później oczywiście wiadomo, w namiocie śpiewają piosenki Bambi, tańczą jakieś kurwa tango normalnie, w obroty każdą bierze. No ogólnie, no nieźle się bawią, tak? No co kurwa mam powiedzieć więcej. A żeby było ciekawiej, to następny dzień okazuje się, że ten ziomek, 30-letni dziadziuś, no to kurwa ich nauczyciel, nie? Później zakładają klub kempingowy, no i wiecie, i sobie tam jeżdżą do lasków, żeby wiecie, się trochę poruszać, bo wiecie, trzeba cardio <laughs> nabić.
No więc ta produkcja opowiada o facecie 2 metry, sześciopak, nawet na czole ma kurwa mięśnie. Ja jestem widzowie nostalgistą, nie? Ja sobie czasem lubię spojrzeć, obejrzeć coś takiego prostego, że aż zajebistego, nie? I tym właśnie jest Overflow. Mamy ziutka, który jest ze swoimi sisters. Mieszka. No mieszka z siostrami. On, siostry mieszkają, nie? No i nie zgadniecie. No kurwa, nie zgadniecie. Nie zgadniecie i chuj. Od pierwszego odcinka zaczyna się ich mokra zabawa, bo się kąpią, nie? Są tam w łazience. A co ty Maciuś, co ty Maciuś, z boczuszku jeden, ti, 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 ti. No i zabawa jest na całego. Jedna nie wie, że ten teges, druga nie wie, że też ten teges z tą pierwszą. No i się chłopak bawi, nie? Nic niezwykłego, ale kreska jest dojebana. No i zapraszam na mój kanał, nagrałem odcinek o anime.
Dobra, słuchajcie, ja tu się nie będę pierdolić sensu, bo to masz 4 części, więc no jest co oglądać. Natomiast słuchajcie, główny bohater mieszka, uwaga, uwaga, sam, on mieszka kurwa sam, czajcie bazę, czajcie. A że wyczaiły to jego 3 koleżanki z klasy, no to wiecie, to zaczęły sobie tam siadywać, wiecie, wspólnie grać w jakieś gierki, jeść razem i takie inne <clears throat> sprawy. A jako że nasz główny bohater, no to taka pizdeczka, no to tam wiecie, no to pozwala, bo to się podobało, nie, fajnie było. <laughs> Później jakoś tam do trzeciego odcinka, bo taka kurwa jazda, nie, że to jest chuj, no takie rzeczy to ja dawno nie widziałem. Natomiast w czwartym okazuje się, że nasz główny bohater musi się przeprowadzić i do naszej ekipki dochodzi dosłownie siostra tej siwej tam babeczki, nie? No i to ogólnie jest cała fabuła, tam się więcej kurwa nie dzieje, czy tam, no, po miłego oglądania.